No, idziemy Krupówkami. Chciałem was pozdrowić z Zakopanego dzisiaj. Nie ma ludzi po weekendzie. Tak to wygląda. Także w weekendy jest ludzi, a jak się kończy weekend, to się robi pusto. O. Po weekendzie puściutko. Jest godzina koło ósmej. Coś takiego. W wakacje, no to wiadomo, pełno ludzi. Teraz cisza i spokój. Ale w dzień było dość dużo ludzi. Ochłodziło się w górach śnieg. Także warto przyjechać. W tygodniu. Specjalnie w tygodniu. W październiku warto, bo w weekend dużo ludzi. Ale w tygodniu, no to już nie ma. Ale takie Zakopane lubię. Cisza, spokój, wieczorkiem nie ma ludzi. O. No także widzicie, jak wygląda Zakopane w martwym sezonie. Zaczyna się martwy sezon i będzie do Świąt Bożego Narodzenia. Wiadomo, w weekendy zawsze trochę ludzi się pojawia. Ale w tygodniu no to jest raczej pusto. Tak będzie w tygodniu. O. Kończę. Pozdrawiam gorąco. Lechu podróżuje, cała ekipa z Chorwacji. No i wszystkich, którzy oglądają.